Myślę, że to jest najważniejsze, teraz właśnie jest najważniejszy ten moment, żeby już przestać gadać, żeby nie popaść już w całkowite gadulstwo, tylko oddać no, głos y, poezji.
Dobrze, no to ja poproszę tutaj na środek ciocię Grażynkę Piotrowicz, którą poprosiłem o przeczytanie wybranych wierszy.
Ciociu Grażynko, proszę.
Ciocia śpiewała też u mnie na ślubie, na, na ślubie śpiewała i należy też tutaj do grupy Poetyki, która tutaj działa bardzo prężnie od kilkunastu lat i jest tu parę osób z tej Poetyki, także dziękuję wam też za przybycie. Oni tak wspaniale tu akademie różne prowadzą i też jest tam literatura, też jest poezja. No i ciocia też pisze wiersze, to co się dowiedziałem w tym tygodniu. No. Także to kto wie.
Poduszka. Fale biły w łódź i ta się napełniała. Spał z tyłu na wezgłowiu, bo było wygodniej. Dziwna wzmianka o poduszce. Raz jeden jedyny bali się bardziej niż w Wielki Piątek. Pretensje do innych o lepsze poduszki luksusu. Z żalu można się zaraz utopić. Świat się wali, a on śpi. Boli każdego, kto idzie na dno. Czy go dobudzą? Przyjdzie i nie będziesz już więcej gorzko płakał. Choć teraz to chleb ucisku, woda utrapienia. Po wszystkich wzniesionych pagórkach znajdą się strumienie wód na czas rzeźni. Światło księżyca stanie się jak słońce, siedmiokroć jaśniejsze. Sińce urazów uleczy. Dzieło Dantesa. Draństwo czarnymi szponami przerywa nić nadziei. Krew ścierpła, zawrzała, ale żyły wytrzymały i aorta. Patrzyłem, oczy lśniły, tylko w górę chciały. Serce nieubezpieczone jakoś terkotało.
Przyjaciel czekał na tę chwilę. Nic już nie pozostało mądrości, by ją podać dalej. Kopali uparcie w kierunku zamierzonym. Przyszła godzina próby, a w niej, w worku, zbawiony. W zemście oślepnąć może nawet. Wybrane narzędzie Boga serce ocalić pozwoli, na nowo pokochać. Z niebytu pogrążony w byt jaśniejący. Powoli odbudowuje to, co unicestwione. Dziękuję bardzo.